Siemanko, z tej strony SirMisiek. Baldur's Gate trzy to wciągająca i misternie zaprojektowana gra R P G pełna możliwości. Jak w każdej ogromnej grze z otwartym światem łatwo jest popełnić wiele błędów, zwłaszcza gdy dopiero zaczynasz. Z racji, że już trochę gram w Baldur's Gate trzy, chciałbym się z wami podzielić informacjami na temat błędów, których najlepiej unikać, ponieważ znacznie utrudnią ci przemierzanie zapomnianych krain. Aby naprawdę zanurzyć się w bogatym świecie Baldur's Gate trzy, nie śpiesz się i dokładnie eksploruj każdy zakamarek. Pośpiech w głównej historii może spowodować, że przegapisz ukryte zadania, potężne przedmioty i kluczowe informacje dostarczane przez N P C. Angażuj się w rozmowy i odkrywaj nieoznakowane zadania poboczne, aby otrzymać dodatkowe nagrody. Ukończenie Baldur's Gate trzy zajmuje około sześćdziesięciu godzin z dużym potencjałem regrywalności, więc powinieneś delektować się tym doświadczeniem. Gracze, którzy zauważyli całkiem sporo towarów pakowanych przez kupców w grze Baldur's Gate trzy, mogą ulec pokusie zabicia ich i splądrowania przedmiotów, które niosą.
Need anything else? Of course. But please, remember, you're not the only one in need.
Jednak gracze, którzy to zrobią, popełniają poważny błąd, nie tylko tracąc N P C, z którym mogą handlować, ale należy również pamiętać, że kupcy nie noszą wszystkich przedmiotów w swoich towarach. Zamiast tego gracze powinni rozważyć próbę kradzieży przedmiotu od danego kupca, a następnie sprzedać innemu handlarzowi w zamian za monety. W taki sposób możesz zgromadzić stosy darmowych łupów, aby wyposażyć swoją drużynę w elitarny sprzęt. Wiąże się to oczywiście z ryzykiem złapania przez strażników i wtrąceniem do więzienia, ale jeśli nikt nie widzi, to nie poniesiesz za to żadnych konsekwencji. Podczas rozgrywki będziesz musiał stawić czoła wielu intensywnym bitwom i wyczerpującym wyzwaniom. Twoi towarzysze będą cię wspierać podczas tych przygód nie tylko jako pomocnicy w walce, ale także jako kluczowi ludzie w odblokowywaniu wątków fabularnych i zadań.
A Blade of Frontiers at your call.
Z tego powodu powinieneś nawiązać solidne relacje ze swoimi towarzyszami, angażując się w rozmowy i starając się poznać ich pochodzenie.
My father once said, one does not pursue a champion's life.
Będziesz zaskoczony, kiedy zobaczysz, że relacje z towarzyszami mogą tak wpłynąć na ogólny postęp rozgrywki.
One merely answers its call. So it was for me. I was defender of the people.
Baldur's Gate trzy to rodzaj gry, który zachęca do odpoczynku w celu naładowania slotów na zaklęcia i zdrowia. Udanie się do bitwy bez odpowiedniego odpoczynku jest błędem nowicjusza, ponieważ będzie to po prostu kosztować dużo zasobów, zwłaszcza podczas ożywiania sojuszników. Ponadto jest to dobry sposób, aby dowiedzieć się więcej o swoich towarzyszach i zyskać nowe opcje konwersacji, które prowadzą do głębszych relacji.
If not by
Podczas gdy gracze mogą często używać obozu, aby uzyskać pełne uzdrowienie, potrzebują do tego żywności, gdy mają wystarczającą ilość, aby spełnić wymagane czterdzieści punktów zaopatrzenia obozu na długi odpoczynek. Początkowe etapy Baldur's Gate trzy mogą zachęcać do nadmiernego przygotowania się do starć poprzez wykorzystywanie tej opcji za każdym razem, gdy kończymy walkę. Jednak na późniejszym etapie może być to problemem dla tych, którzy nie mają wystarczającej ilości jedzenia, aby skorzystać z takiego rozwiązania. Pamiętaj, że wiele zasobów postaci można odzyskać tylko poprzez pełny odpoczynek. W obliczu zbliżającej się walki brak miejsc na zaklęcie i podobnych zasobów może być śmiertelny dla drużyny, a odzyskanie zaopatrzenia obozu może zmarnować czas i przerwać imersję. Dlatego najlepiej zbierać żywność tak często jak to możliwe, aby uniknąć takiej sytuacji, ponieważ można ją zamienić na określoną liczbę zaopatrzenia obozu. W ten sposób nie musimy się martwić, przechodząc przez starcia bojowe, wiedząc, że mamy wystarczającą ilość zapasów, aby utrzymać tempo rozgrywki.
Baldur's Gate trzy to gra, w której nie brakuje okazji do rozmów. Podczas dużej części z nich będziesz w stanie osiągnąć wymierne korzyści, takie jak dodatkowe punkty doświadczenia czy uniknięcie walki pod warunkiem, że odpowiednio je przeprowadzisz.
Glad you made it inside. Doubt we'll be safe here for long, though. There'll be more coming.
Rozmowa polega na wybieraniu linii dialogowych, a każda wybrana opcja ciągnie rozmowę w danym kierunku, często odblokowywując nowe ścieżki.
Goblins hunting packs.
Oprócz standardowych wyborów trafisz też na opcje dialogowe powiązane z testami umiejętności.
We need an army, not a hunter.
Taka rozmowa zakończona powodzeniem zaowocuje jakąś korzyścią, jak chociażby punktami doświadczenia, dodatkową informacją dotyczącą zadania, złotem czy zwiększeniem sympatii w przypadku towarzyszy.
There could be hundreds of them out there. I've carved up goblins from here to Inner Chult. We will overcome whatever the odds.
Brak dostosowania taktyki do wroga, z którym masz do czynienia, może szybko zamienić się w porażkę. Każdy przeciwnik ma inne umiejętności i dodatkowe atuty, które może użyć, by przeważyć szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Pająki zatruwają, gnole mają sporo siły, gobliny atakują grupą, magowie mogą używać czarów obszarowych. Dlatego w zależności od sytuacji czasem lepiej będzie trzymać drużynę w grupie, czasem rozdzielić się i zająć taktyczne pozycje, by nie otrzymać sporych obrażeń obszarowych. Należy pamiętać również o tym, że każdy przeciwnik ma inny rozmiar i możliwości ruchu, dlatego wielkiego przeciwnika można zablokować w wąskim przejściu postacią o sporym pancerzu, chroniąc swoich towarzyszy, a szybkiego spowolnić, rozlewając tłuszcz, dzięki temu będziemy w stanie poradzić sobie nawet z najpotężniejszymi wrogami. Wielką zaletą Baldur's Gate trzy jest unikalny system walki. Umiejętności i zdolności to nie jedyna rzecz, których możesz użyć w walce. W rzeczywistości poleganie wyłącznie na nich nie sprawi, że wygrasz każdą bitwę. Możesz wykorzystać swoje otoczenie, aby uzyskać przewagę taktyczną, a nawet użyć przedmiotów i materiałów eksploatacyjnych, aby stworzyć sprzyjające sytuacje dla swoich towarzyszy w walce. Warto użyć interakcji z otoczeniem i wykazać się kreatywnością podczas planowania ruchów. Możesz zepchnąć wroga z urwiska, podpalić rozlaną smołę, aby spalić przeciwników, a nawet rzucić zwłokami towarzysza we wrogów. Nigdy nie zabraknie ci możliwości, aby pokonać wroga. Tak naprawdę sposobów jest wiele, wszystko zależy, jak postanowisz wykorzystać warunki otoczenia, na przykład podpalając pajęczynę, na której stoi przeciwnik, lub niszcząc belkę, by ściana runęła na wroga. Baldur's Gate trzy posiada opcję wyświetlania informacji o przeciwnikach i innych napotkanych postaciach. W tym celu należy najechać kursorem na daną postać, wcisnąć prawy przycisk myszy i wybrać opcję wyświetlania karty postaci. W taki sposób możemy uzyskać takie informacje jak punkty zdrowia przeciwnika, klasa pancerza, odporności na różne ataki i zaklęcia oraz szybkość poruszania się. Informacje te pozwalają określić, czy można łatwo pokonać danego przeciwnika lub trzeba bardziej przygotować się do walki z nim, na przykład wybierając ataki bronią lub zaklęcia związane z jego słabościami. Podczas walki często trafiamy na ten frustrujący moment, gdy nasza postać zamiast powalić wroga z niskim poziomem życia nie trafia i skutkuje to śmiercią połowy drużyny. Aby lepiej zrozumieć ten system i odpowiedzieć na wasze komentarze dotyczące braku zadawania obrażeń przeciwnikom, warto zauważyć, że wiele czynników wpływa na celność ataków z broni dystansowych i zaklęć, a szanse przy atakach bronią białą też obliczane są poprzez dodanie wielu czynników, które mogą wpływać pozytywnie i zwiększać szanse na trafienie, lub negatywnie, sprawiając, że nie trafiamy wroga. Na przykład posługiwanie się bronią, w której mamy biegłość, oświetlenie pomieszczenia, różnica wysokości, o której już wspomniałem, która dodaje dziesięć procent do celności, negatywne statusy wroga, jak chociażby ogłuszenie lub powalenie, czy zaklęta broń.
Oczywiście, gdy twoja postać znajduje się pod wpływem negatywnych efektów, znacząco spada jej celność i wtedy trudno będzie nam trafić przeciwnika stojącego obok naszego bohatera. Warto wspomnieć również o możliwości zdobycia biegłości w dodatkowym ataku dla niektórych klas postaci po osiągnięciu piątego poziomu. Wtedy jak spudłujemy, mamy możliwość wykonać atak ponownie, licząc na to, że dosięgnie wroga. Aby skuteczniej radzić sobie w bitwie, warto skupić się na jednym wrogu i eliminować ich szybciej. No chyba że korzystamy z czarów obszarowych. Każda postać ma inne źródło inspiracji, która może pomóc w rozgrywce, na przykład poprzez zmianę wyrzuconych kości, gdy wypadnie niekorzystny wynik dla opcji dialogowej, na której bardzo nam zależy. Bohaterowie odnawiają inspirację, realizując pomniejsze zadania i aktywności powiązane z ich pochodzeniem i upodobaniami. Jest wiele okazji do zdobycia punktu inspiracji, takie jak wykonywanie zadania, zagłębienie tekstów i przeczytanie tajemnej księgi, czy rozprawienie się z wrogiem w szczególny sposób. W dzienniku inspiracji można sprawdzić, co lubią robić twoi towarzysze i co pozwoliło im na uzyskanie punktu inspiracji. Nigdy nie lekceważ znaczenia percepcji w grze R P G. Warto mieć chociaż jednego bohatera, który ma rozwiniętą tą cechę, aby wykrywać ukryte łupy i tajne obszary, które mogą zawierać cenne skarby. Będąc spostrzegawczym, możesz zauważyć zakopaną skrzynię, zniszczoną ścianę, przez którą dostaniesz się do zamkniętego pomieszczenia lub miejsca, gdzie leży zgubiony przez kogoś plecak z magicznymi przedmiotami. Nie pomijaj żadnych znalezionych skrzyń, a do otwierania ich użyj czarów lub wytrychów, korzystając ze zdolności bohaterów, lub po prostu je zniszcz. Można też zabrać skrzynię do obozu, by nie wracać ponownie do miejsca, gdzie ją znaleźliśmy.
Two steps at a time.
Twoja drużyna może składać się maksymalnie z czterech kompanów, dlatego warto zadbać o ich zróżnicowanie, aby pomieścić określone role w wielu różnych spotkaniach. Podczas gdy niektóre klasy, takie jak wytrzymali wojownicy, z pewnością są stworzeni do walki z wieloma przeciwnikami jednocześnie, potężni wrogowie, tacy jak czarodzieje, mogą z łatwością przytłoczyć bohaterów, którzy nie mają odpowiedniej obrony magicznej.
Seems your actions have earned you an enemy and a fight.
Dlatego uzupełnianie się klas jest bardzo istotne. Mobilne klasy, takie jak łowca i łotrzyk, mogą służyć jako zwiadowcy, ale reszta drużyny powinna pozostać stosunkowo blisko jako wsparcie, bo sami mogą być zbyt łatwym celem dla silnych przeciwników. W ten sposób wrogowie, którzy zaskoczą zwiadowcę, nie będą od razu się w stanie przygotować do starcia i zostaną zaskoczeni przez resztę naszej drużyny. Dobra kombinacja bohaterów i ich umiejętności będzie pomocna podczas różnych czynności, na przykład otwierania zamków, rozmów i przekonywania napotkanych N P C i nie tylko. Dlatego warto dobrze skomponować drużynę i nie stawiać tylko na jedną profesję. Niestety w przypadku Baldur's Gate trzy najczęstszy błąd jest najpoważniejszy. Bez względu na to, jak daleko zaszedłeś w ciągu całego dnia, będziesz musiał pożegnać się ze swoimi wysiłkami, jeśli sam nie zapisujesz swoich postępów. Oczywiście gra ma opcję automatycznego zapisywania, ale aktywuje się tylko w ograniczonych punktach kontrolnych. Dlatego lepiej chronić swoje postępy, zapisując grę ręcznie, naciskając klawisz F pięć. A na koniec, mój drogi widzu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo to bardzo wspiera moją działalność. I koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba najnowsza odsłona Baldur's Gate. Trzymajcie się!